Dzień dobry, kochani. Nie mam za bardzo wyboru scenerii, żeby nagrywać dla Was filmiki, ponieważ jestem trochę jak student na wyjeździe, a na ulicach, gdzieś w plenerach po prostu jest głośno i nie chciałabym, żeby coś mi zakłócało treści, które chcę Wam dzisiaj przekazać. Kochani, dzisiaj piętnasty dzień września i piętnasty filmik, który zahacza o program projektu Wyrośnij na swojej ranie, do którego serdecznie Was, kochani, dzisiaj zapraszam. I dzisiaj będę trochę w, ro- w roli takiej pani nauczycielki. Pochodzę sobie po korytarzu i będę do Was prawiła morały. Dzisiaj mi przyszła taka inspiracja, żeby, kochani, podzielić się z Wami e, taką refleksją, że podczas pracy nad sobą, podczas e, powrotu do siebie, podczas odzyskiwania wewnętrznej wolności, na pewno przyjdzie do Was taki etap, że Wasze otoczenie, Wasi najbliżsi, Wasi przyjaciele, Wasi znajomi będą zauważali, że Wy się zmieniacie. I bardzo Was proszę, żebyście nigdy nie poddali wątpieniu tego, że idziecie dobrą drogą, jeśli Wy sami czujecie, że Wasza wewnętrzna wolność, muszę trochę złapać dobre światło, się zwiększa. I na pewno wielką niewygodą dla Waszych najbliższych będzie to, że Wy wychodzicie już świadomie z tych schematów, które trzymały Was w mniejszej czy w większej jakiejś współzależności. Pamiętajcie, że my na ogół poranieni dopasowywujemy się, dobieramy się w różnych relacjach i nie tylko partnerskich, ale we wszelkich życiowych interakcjach z ludźmi, którzy mają ranę kompatybilną do naszej rany. I jeśli Ty wychodzisz z tej rany, bo już masz tę świadomość, że nie chcesz trwać w jakichś chorych, jakichś toksycznych relacjach, nie chcesz niczego udawać i nie chcesz niczego robić powodowany schematem, powodowany mechanizmem obronnym, to tym samym Twoja decyzja nadszarpuje niejako tego Twojego partnera w jakiejś interakcji, w jakiejś relacji i jego to zwyczajnie boli. Czyli można powiedzieć metaforycznie, że Ty wysiadasz z tego tandemu, a on mówi, ale co ja teraz sam będę pedałował, jest mi ciężko. I kochani, nie dajcie się nigdy zwieść, pamiętajcie, takim e, osądom albo e, takiemu, wiecie, e, wprawianiu w was po, w poczucie winy, że do tej pory to ty byłaś fajniejsza, do tej pory to ty byłaś wierniejszym przyjacielem, do tej pory to ty byłaś dobrą żoną, albo do tej pory byłaś dobrym, byłeś dobrym mężem.
A teraz nagle ci zachciało rozwoju i jesteś jakaś taka gorsza. Może nawet ktoś ci powie, że jesteś ta fałszywa, a właśnie chodzi o to, że my wychodzimy z tej zastępczej, fałszywej tożsamości, a wchodzimy w tę prawdziwą. Ale dopóki ta druga osoba, z którą byliśmy współzwiązani jakimś tam schematem, tańczyliśmy ten taniec dwóch ran, to ta osoba jeszcze nie ma tej percepcji czystej, więc działa z przestrzeni traumy, więc będzie ci zarzucała, że masz fałszywą tożsamość i że nagle zachciało ci się jakiegoś e, modnego rozwoju osobistego, ale nie daj się wtedy zwieść, bo ta osoba jeszcze nie ma tej świadomości, którą ty już dostałaś tę łaskę, żeby ją posiadać. I kochani, ja myślę naprawdę, że świadomość, mimo że my mamy wolną wolę i wolnej woli się Bóg nigdy nie wyrzeknie i to jest nasza siła, jednakże czuję też w swoim życiu, że jakoś ten Stwórca nam pomaga poprzez różne pozorne, nieudane sytuacje, wypadki, choroby, jeszcze inne takie dopiekające sprawy dnia codziennego, żebyśmy my jednak wykorzystali tą swoją wolną wolę i poszli w tę właściwą stronę, bo jak my opornie, ślepo nie idziemy w tą dobrą stronę, no to bardzo cierpimy. A świat nas kocha, naprawdę świat nas kocha i dotąd nam będzie podstawiał nogę w jakiś sposób, e, aż my rzeczywiście się przebudzimy. I dobrze by było przebudzić się mniej boleśnie, ale są też takie przypadki, tak zwane przypadki nieuleczalne, które muszą dobić do dna, które muszą rozbić się o jakiś mur, bo inaczej nie są w stanie zbić tych okularów, które są e, z, zamazane, które są pozaklejane tymi, tymi plastrami. Dopiero jak te okulary siłą tego uderzenia rozbiją się i spadną, nagle zaczynasz robić wielkie oczy i mówisz, aha, to ja do tej pory tego nie widziałam, bo to, to i tamto. Więc kochani, jest taki moment w rozwoju osobistym, w procesie wychodzenia z traumy, kiedy nie będziesz pasować do swojego otoczenia tak kompatybilnie, jak pasowałeś, gdy miałeś tę ranę. Pamiętaj, że rany też ze sobą współgrają. Jak są dwie jednostki, zdrowa osoba, już taka pełna, zintegrowana, tak jak mówiłam wczoraj, i druga jest pełna, zintegrowana i działają tak współpracując, tak się współinspirując, ale bez tych chorych oczekiwań, jak mają ze sobą rany, bo rana, żeby zatrybiła, to musi pasować jak puzelek do siebie. Natomiast osoby, które są zdrowe, takie zintegrowane i już mają tą swoją łączność ze swoim Bogiem, ze swoją intuicją, to one potrzebują jedynie drugiej osoby po to, żeby się współdzielić, żeby współiść przez życie, ale bez tych chorych oczekiwań, że ty coś musisz. Więc kochani, pamiętajcie, że jak ktoś będzie was próbował wprawić w poczucie winy, że O, ty teraz taka wyrodna żona, matka, córka, kochanka, pracownica, przyjaciółka i nagle zachciało ci jakiegoś rozwoju i ty rozwalasz naszą rodzinę, rozwalasz nasz team, naszą relację, przestajesz jakoś przynależeć do starej jakości, to nie daj się wtedy z powrotem w to wciągnąć. Znam też osoby, które nie mogły poradzić sobie na początku swojej drogi z, z pracą nad sobą, z poczuciem winy. Bo wiecie, poczucie winy to jest taka zmora, próbuję jakoś złapać dobre światło, żebyście później mieli dobry odbiór. E, to jest taka zmora, która może nas tą swoją siłą, takiej siłą destrukcji, bo poczucie winy wyobrażam sobie jak taka wewnętrzna, energetyczna rdza, że ściąga nas w dół i jak byliśmy przez chwilę tacy zafascynowani tym, że e, czujemy taki przedsmak tej wewnętrznej wolności, że już coraz bardziej się jak gdyby zorientowaliśmy, że szliśmy tą drogą zastępczą i już poczuliśmy w, w powietrzu zapach tej wewnętrznej wolności, ale jeszcze nie jesteśmy na tej drodze ugruntowani. I to, kochani, warto wiedzieć. Mam nadzieję, że dzisiaj trochę wyglądam jak pani Frau z e, Władcy Much i będę tu Wam dzisiaj prawić takie uczelniane morały. Pamiętajcie, pamiętajcie, nigdy nie dajcie się wtłoczyć w poczucie winy, ponieważ poczucie winy ma taką robotę do zrobienia, żeby Was ściągnąć. Więc czy chcesz być ściągnięta do starej jakości? No raczej nie. Ale wiedz, że jest taki mechanizm też w osobach, które jeszcze nie mają tej siły i nie mają tej determinacji do pracy nad sobą, nie mają tej świadomości, czyli te okulary percepcji jeszcze mają takie zamazane, zaklejone i ślepo idą e, powodowani właściwie ruchem, ciężarem swojego ciała, zamiast świadomym wyborem. Więc nie dajcie się nigdy wprawić w poczucie winy, to Wam mówi pani Frau. Inna inspiracja będzie może w, e, może w innej postaci. Kochani, co tam dalej? Więc wszystkie procesy biologiczne, wszystkie procesy w przyrodzie, które się zadziewają, mają swoje etapy. I w momencie, kiedy się przebudzisz, że poczujesz, że aha, to nie o tym była ta moja droga, to dlatego ja byłem taki nieszczęśliwy, ja postanawiam pracować nad sobą. Ale to jest, kochani, decyzja. To jest dopiero decyzja, czyli masz diagnozę. Ale praca nad sobą to jest już proces leczenia, więc zanim wyzdrowiejesz, to musisz trochę tych etapów pokonać. Nie będziesz zdrowy od razu po samej diagnozie. Chociaż bardzo się teraz tutaj uśmiecham do mojej mamy, ponieważ moja mama tak bardzo nie lubiła nigdy chodzić do lekarzy, że jak już miała nawet receptę w torebce, to już była o wiele zdrowsza, bo już miała tę nieprzyjemną część swojego życia odhaczoną I ona już ta, ta diagnoza ją leczyła, że zrobiła tę rzecz, której bardzo nie cierpiała, nawet tych leków tam nie wykupiła, ale mówi, ja już mam w torebce receptę, już jestem o połowę zdrowsza. Więc kochani, no nie ma takiej możliwości, więc ileś kroków na tej swojej drodze zastępczej, czyli tej drodze powodowanej traumą, wykonałeś, więc musisz teraz ileś tych kroków dla utrwalenia nowych nawyków i dla takiego wewnętrznego ugruntowania i dla tej de-, takiej integracji, bo pamiętaj, że dopóki nie jesteś zintegrowany, to każde słowo z zewnątrz będzie cię znowu wykolejało, bo nie masz jeszcze tej pewności, jeszcze nie znasz tej nowej drogi. Więc kochani, diagnoza to jedno, że masz w sobie traumę powodowaną takim czy innym, powiedzmy, bólem twoim, czy może być to problem ze zdrowiem, problem z relacjami, problem z obfitością, problem z dziećmi, problem z własną autoekspresją, problem z, e, powiedzmy, no nie wiem, mnóstwo, wymyślcie sobie, podajcie tutaj, stawiam trzy kropki, podajcie swój własny problem, czyli może na przykład czujesz, że nie odważasz się mówić swojej prawdy, to też jest, kochani, ogromny problem, bo to jest zamach na waszą autonomię. Generalnie problemu milion dwieście, wpiszcie tutaj własny i no i co? No i ja mam tendencję właśnie do takiej wieloperspektywiczności, która z jednej strony jest moim darem, ale z drugiej strony, strony jest moim ciężarem, bo jak se polecę w kolejną perspektywę, to już nie pamiętam, która była pierwsza. Więc kochani, powiem tak, diagnoza to jedno, to jest Twój początek tej właściwej drogi, czasem to nazywam taki przeklik, czyli te tory, metafora torów. Byłaś na tej drodze niewłaściwej, co Cię trauma wykoleiła, szłaś sobie długo, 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 czy tam szedłeś, żeby nie było, że do jednej płci mówię, i nagle masz tą swoją diagnozę, za którą bądź wdzięczny do końca życia, ona Ci robi ten przeklik na te właściwe tory. No i co, jak masz przeklik, to już jesteś zdrowy, już znasz tą swoją nową drogę, już się jej najadłeś, już wzrosłe, wzrosłeś, no nie, dopiero masz przeklik, czyli zwrotnica, patrzcie. I teraz ilość powtórzeń, czyli klik, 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 ileś lat, dopiero możesz powiedzieć, że znasz już obrazy po prawej i po lewej stronie swojej drogi. Możesz powiedzieć, że ty już wiesz, czego się na tej drodze spodziewać. Możesz już powiedzieć, że ty już czujesz, jaka to jest satysfakcja, idąc tą drogą, bo ty to po prostu powtarzasz. I kochani, naprawdę nie ma innej skutecznej metody, jak po pierwsze dobra diagnoza, jaki był twój e, lęk patologiczny i jaka była twoja e, trauma życiowa, czyli takie to życiowe zranienie. Jak ty już to zobaczysz i postanowisz e, w to wejść i przeprocesować, do czego, kochani, was właśnie zapraszam, żeby tą inżynierską robotę zrobić na tych spotkaniach zoomowych, czyli wyrośnij na swojej ranie, to pomogę Ci właśnie znaleźć tą swoją ranę, Zrozumieć to, wyprowadzić ze swojego systemu, czyli z ciała, żebyś później mógł już zaprawiony na tym kursie pójść tą właściwą drogą. I kochani, właśnie dzisiaj przychodzę, może już nie będę za, za długiego, za długich gadek uskuteczniać, żeby się nie powtarzać. Generalnie chodzi o to, że jak masz tę diagnozę i czujesz ten przeklik, to nie daj się zwieść, nie daj się wprawić w poczucie winy. I zanim się ugruntujesz, jeszcze sobie trochę popłaczesz, jeszcze się trochę nadenerwujesz, jeszcze trochę hejt na ciebie będzie działał, jeszcze trochę się będziesz przejmował, co inni na to i będziesz może nie spał nocy, że dlaczego zachciało mi się tam rozwoju, a teraz mój mąż ode mnie odchodzi, albo dzieci zaczynają mi żygać, że matce się zachciało kariery, zachciało się zmian w tym wieku i takie tam bzdury. Kochani, to są bzdury, bo twoja wolność to jest twoja wręcz odpowiedzialność, powiedziałabym tak. My nie mamy innego wyjścia, jak się świadomie rozwijać. Co ty tam temu Bogu powiesz, jak cię zaprosi do pokoju i wyświetli ci film całego twojego życia, że co, wiedziałaś, o co chodzi, a, a nie odważyłaś się pójść na tą drogę, więc kochani, gadki ludzkie naprawdę spakujcie w taki mały węzełeczek i wyrzućcie do bio albo do... Mm, Albo do mieszanych, ja wiem, bo te gadki ludzkie są takie mieszane, nie, nie są one jednorodne i nie chcą się tak jakoś magicznie rozkładać jak obierki z kartofli, prawda? Więc wyrzućcie te gadki ludzkie, te wszystkie takie hejtowanie, te wszystkie takie te kłody pod nogi, takie te podszczypywanie, podgryzanie przez pieski, jak się idzie przez wieś, nie? To tak wtedy te pieski wiejskie tak podgryzają. To kochani, na takie gadki, że coś z tobą jest nie tak, bo zachciało ci się rozwoju, a ty jeszcze nie masz tej siły, tej mocy i nie masz tej pewności siebie na nowej drodze, pomyśl sobie, że ja teraz muszę te wszystkie gadki zwinąć i wrzucić do odpadów mieszanych. Niech się tam utylizują nawet przez kolejne eony. Eony, nie? To taki chyba dłuższy okres w, w czasie eon. <laughs> Kochani, także zostawiam Wam dzisiaj taką inspirację, że na etapie wyjścia ze własnej traumy będziesz w takim stanie jeszcze takiego, mm, takiej niepewności. To jak dziecko, które się rodzi, czy jak zwierzątko, które się rodzi, zanim stanie na własnych nóżkach, najpierw jest takie chwiejne, tak jak takie małe koźlątka i cielaczki, czy tam źrebiątka, one się tak bardzo chwieją i dopiero jak się ugruntuje już ich siła, to one za nic mają jakieś tam takie pod, podży, podżygiwanie, podgadywanie, ocenianie i tak dalej. Więc pani Frau dzisiaj Wam mówi, e, taką radę daje, około traumową, że warto, bądź wdzięczny za swoją diagnozę, bądź wdzięczny za swoją diagnozę, naprawdę. To jest coś, za co człowiek powinien naprawdę w pas się kłaniać, jeśli spotkasz taką osobę na swojej drodze. Ja miałam tę przyjemność, żeby Ci powiedziała Twój główny skrypt, Twój główny mechanizm obronny, bo kochani, to jest ta magia tego przekliku. Ja dostałam tę łaskę, mam nadzieję, że ja będę dla kogoś kimś takim, kto będzie miał te, ten dar e, Klarownego takiego wyłuskania, co jest Twoją największą traumą, jak z tego się przeklikać i zaprawię Cię na tyle, na tyle Ci pomogę w swojej pracy, żeby Ci podać rękę na ten, na ten czas gry wstępnej, na ten rozruch, a Ty później już zaprawiony tą siłą nabierzesz własnej sprawczości i będziesz już do końca życia e, sam dla siebie autorytetem, sam dla siebie terapeutą. Kochani, o to chodzi. Naprawdę warto mieć na jakimś etapie życia tylko autorytety, takie, których my potrzebujemy, ale inspiracja zawsze. Zawsze warto się inspirować właściwie każdym człowiekiem, nawet jakby to było to hejtowanie, to zobaczcie też, co jest niefajnie robić, bo jestem zwolennikiem wiedzy, co robić, ale i czego nie robić, więc każdy człowiek może być dla nas inspiracją, każda sytuacja, ale jednak te autorytety bardziej miejcie po to, żeby też samemu nie wątpić, bo, bo ktoś nie ustaje w swojej pasji, bo ktoś pięknie się rozwija. To nawet nie muszę go słuchać, ale mam taki, wiecie, punkt zaczepienia, bo człowiek ma takie tendencje do takiego, do takich wzwyżek energetycznych, emocjonalnych, do takiej ekscytacji, a później jak sprawa zaczyna powszednieć, czyli trzeba tą ciężką robotę wykonać, to my zaczynamy widzieć, o Jezu, znowu mi się nie chce, na tej starej drodze to już wszystko wiedziałam i takie tam. Ale jak sobie gdzieś podhaczymy w sieci, czy tak w realu, że ktoś jednak mimo wieku, mimo swojego doświadczenia, mimo powiedzmy yy, lat, które już upłynęły, to on nadal jest wierny tej swojej pasji, to co to znaczy? To ja tylko po dwóch czy trzech latach już tak opadłam w tej ekscytacji, to znaczy, że ktoś, kto tą ekscytacją idzie przez życie, to on jest naprawdę na właściwej drodze, bo on nigdy się nie nudzi, prawda? On nigdy nie ustaje i na pewno jakieś tam ma e, czasy, okresy zmęczenia e, i mniejszej jak gdyby wydajności, ale pasja w nim wciąż jest żywa, więc kochani, autorytet taki terapeutyczny na czas pracy, żeby ktoś ci dał tą rękę, tej, tej siły ci dał, ale ty później już postrzegaj innych ludzi jako inspiracja i ty stań się dla kogoś inspiracją i tym, te, tą pomocną dłonią na pewnym etapie. I to Wam, kochani, dzisiaj zostawia pani Frau. Strasznie nie lubię tego, tego wdzianka, dlatego że jest pstrokate, a wszystko, co pstrokate, to po prostu sprawia, że mi się kręci w głowie. Ale nie wiem, tak się ucharakteryzowałam, więc nie czuję się dobrze w roli pani Frau i w tym fraczku też się nie czuję dobrze, ale żeby nie było e, nudy w moich filmikach, kochani, przekazuję Wam się takie meritum, nie dajcie się zwieść ani wciągać poczuciem winy wtedy, kiedy poczujecie, że chcecie pracować nad sobą, a ktoś z najbliższych, z przyjaciół albo swojego otoczenia powie Ci, że e, coś z Tobą nie tak i będzie rościł sobie jakieś pretensje do Ciebie. Kochani, nie dajcie się zwieść. Musicie przeżyć ten czas. Ja też go przeżyłam. Czasem jeszcze mam jakieś takie czkawki, czkawki, że ktoś z dawnych tam powiedzmy czasów się do mnie odezwie e, i adresuje pod moim, adresuje pod moim adresem. A pani Frau mówi takie rzeczy, adresuje pod moim adresem. E, mówi pod moim adresem pewne rzeczy, które już dawno nie przynależą do mnie, ale jednak jeszcze z tej zazdrości, z tej zawiści, że mnie już nie ma w tej starej roli, już teraz tak to widzę. I kochani, naprawdę, zobaczcie, jeśli przyjaciel, który z tobą nie poszedł w nową drogę, lepszą, która ciebie uszczęśliwiała, to znaczy, że nie był to twój przyjaciel. Jeśli twój mąż, twój partner, twój rodzic, twoje dziecko, kochani, naprawdę, e, trzeba być ze sobą szczerym, jeśli nie jest z tobą na tej nowej drodze, nawet jakby ci nie ufało, ale jest obecne, to znaczy, że to nie był, nie była twoja bratnia dusza. Kochani, mamy mnóstwo antybohaterów, pamiętacie? W którymś filmie mówiłam, to są te osoby, które muszą ci dopiekać, żebyś się tam nie zawracał do tej rany, więc też doceniajcie własnych antybohaterów. Mój sprawdza się świetnie. Tyle na dzisiaj. Zapraszam Was niezmiernie do... Niezmiernie. Nie chciałam powiedzieć niezmiernie. Niezmiennie, niezmiennie. Pani Frau dzisiaj popełnia gafy. Muszę się trochę podszkolić. Powinnam na jakieś studia się zapisać. Dawno się nie uczyłam. E, zapraszam Was niezmiennie do zapisów do projektu Wyrośnij na swojej ranie, czyli mówiąc w wielkim, kochani, w wielkim skrócie, pomagam wyjść z własnej traumy i zaprawiam Cię do życia już we własnej mocy. I zaczynamy dwudziestego siódmego września, a zapisy kończę dwudziestego września. Pracujemy przez trzy miesiące. Program masz na mojej stronie internetowej powrót do natury kropka net w zakładce wydarzenia. A dla samotników, dla introwertyków i dla tych, którzy nie za bardzo sympatyzują z grupami, polecam kurs samodzielnej terapii traumy. Jest to po prostu inna formuła, ale program jest bardzo podobny. Możesz go sobie nabyć na mojej stronie internetowej w sklepie online w zakładce kursy. Tam dopiero przygotuj się na robotę i z ciałem, i ze zrozumieniem, e, i z innymi tam filmikami instruktażowymi, w których gdzieś tam występuję i staram się towarzyszyć w tym kursie. Kochani, polecam obydwie formy. Ja osobiście, gdybym miała tę porcję wiedzy skomasowaną w jedną pigułkę, w taki kurs i bym mogła kupić tylko taki kurs i oszczędzić sobie tylu lat, to bym była szczęśliwa. Jednakże ten kurs powstał z moich wątków, które połączyłam ze sobą, z wiedzy też od innych ludzi, z percepowania świata od innych ludzi, którzy byli dla mnie autorytetem i są nadal, którymi się do tej pory inspiruję. Ale kochani, to jest zebrane w jedną moją pigułkę, percepcję i taką formę już ulepioną jak gdyby moimi rękami, ale oczywiście jest to inspiracja od wielu różnych nauk, od wielu różnych ludzi, ale przekazuję Wam taką pigułę, która w mojej ocenie oczywiście jest przydatna na tyle, żeby tą Waszą percepcję rozszerzyć, żeby zbić te okulary właśnie powodowane traumą, te zaślepiacze. Także tyle dzisiaj od Pani Frau. Mam nadzieję, że ta etykieta do mnie nie przylgnie. Nie życzyłabym sobie tego, ponieważ ja lubię wcielać się w najróżniejsze postaci i mam nadzieję, że metody terapeutyczne, które Gdzieś tam wychodzą z, mo- z mojej autoekspresji, są dla Was ciekawe, zajmujące, bawiące, nienudne, a przede wszystkim, kochani, skuteczne. Korzystajcie, czekam na Was i do jutrzejszej inspiracji. Zapisy zamykam dwudziestego września. Jestem na YouTubie, jestem na Facebooku i jestem na stronie internetowej. Wszystko nazywa się Powrót do Natury, Powrót do Natury Beata Szymańska. Mhm. Witam, e, witam. Pani Framsie ma same gafy. Nie witam, tylko żegnam. Jakie witam? Jutro powitasz. Nie będziemy cieli tego filmiku, zobaczymy, co nam to zrobi. Kochani, pięknie dziękuję, przekazujcie dalej. Bawcie się swoim życiem, naprawdę bawcie się swoim życiem. Idę zrzucić to wdzianko, którego nie cierpię. Pa, pa.